Pamiętajcie, czujcie się współgospodyniami tej inicjatywy, współpartnerkami i ym, bo ja mówię, to my coś możemy osiągnąć razem. My bez was znaczymy niewiele, więc naprawdę czujcie się, że, że, że w mocy, żeby i proponować, i oczekiwać czegoś od nas i w miarę naszych możliwości będziemy to realizować w tych trudnych czasach. A zatem życzę Wam, mam nadzieję, że przyjechałyście tu i na forum, ale również na jutrzejszą manifę. E, już były tutaj osoby, zapraszały. Jeszcze ostatnie zdanie, dobrze, za chwilę ostatnie zdanie. Także widzimy się, mam nadzieję, z większością Was na tej manifie czy na innej manifie. Ja będę dzisiaj na manifie warszawskiej, a w następnym roku będę na Śląsku. Oczywiście, także do zobaczenia tu i tam.
Ja jeszcze jedno ostatnie zdanie, bo to tak wolą refleksji tego, co padło dzisiaj i tego, co miałyśmy wczoraj z Magdaleną w